Cześć, ja jestem Olek i witam Was w kolejnym odcinku z serii Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia sześć. Dzisiaj e, otwieramy dwie greckie e, saszetki Premium Gold. W każdej e, są karty Premium Gold e, oraz jedna saszetka Premium. E, można tutaj trafić greckie karty limitowane, czyli A E K Ateny, Olympiakos, Panathinaikos oraz P A O K. Jedna taka kosztuje dziesięć euro. I chyba tyle. Dobra. Pierwsza. <clears throat> Oraz druga. I uwaga, w pierwszej trzysta pięćdziesiąt coins. A oprócz tego Vinicius Premium Gold, Dembele Premium Gold oraz Szoboszlai. Oczywiście ró-, również Premium Gold. Dobra, i jakie limitki Premium Gold będą w drugiej? To jest też ważne. Te same, czy ta druga wersja? I trzysta... O, czekajcie, bo zrzuciłem. Nie, nie to trzeba. To się przyda. I chwila prawdy. Inne, bardzo, bardzo dobrze. Harry Kane, Alvarez oraz Pedri. I teraz saszetki premium, żeby te greckie karty wyciągnąć, czyli to co najważniejsze. Saka na zwykłej limitce premium i grecka z Olympiakosu El Kaabi i na drugiej greckiej Tete z Panathinaikosu. Czyli w każdej saszetce premium są dwie limitki greckie. Czy jest to gdzieś tutaj napisane, potwierdzone czy coś? Tak, dwie greckie limitki. E, oprócz tego logo Interu. Na bazówce Rodinei z Olympiakosu, Henderson z Ajaxu, Bastoni z Interu, De Jong z Barcelony, e, Cuiabano z Botafogo oraz Samuel Lino z Atletico Madryt. I pozostałe, e, cztery, pozostałe dwie karty greckie. Na limitce premium Bellingham i tutaj Tete ponownie z Olympiakosu, znaczy z Panathinaikosu i Roberto Pereira z A E K Ateny, czyli trzy różne greckie karty się udało trafić. Dalej Harry Kane Road to FIFA World Cup dwadzieścia sześć.
E, Eduardo Quaresma, Sporting, to już są bazówki. E, Tchouaméni z Realu, Larsson z Eintrachtu Frankfurt, Bento z Al Nassr, Camavinga z Realu i drugi raz Botafogo, Mastriani. No szkoda, że jest powtórka. Znaczy i tak mam już jeden, jeden kompletny set, pewnie go Wam jutro pokażę. Albo pojutrze, zależy, na co wpadnę, jaki odcinek nagrać. Ale trzy różne, plus jeszcze wczoraj, w sensie no dla mnie to przed chwilą, ale wczoraj na odcinku ze starter packiem chyba dwie też trafiłem. No to razem już jest pięć różnych, całkiem fajnie. Dobra, e, dzisiaj też będzie wszystko, więc jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Ja już się z Wami żegnam, cześć!